A, słuchaj, źle mnie wtedy odebrałaś. Ja nie jestem twoim wrogiem.
Pewnie, że nie. Adam takich dziewczyn ma na pęczki. Czasem którejś się wydaje, że to coś więcej dostaje kociego rozumu, ale nie ma obawy. Ja zawsze wiem, co jest grane.
No, nie byłabym tego taka pewna.
Słuchaj, o co ci chodzi?
Słuchaj, nie musimy naprawdę ze sobą walczyć, uwierz mi. Tobie chodzi o Adama, a mnie...
A tobie?
A mnie... Ja chciałabym... Dziękuję. Chciałabym, żeby Wiktor... Rozumiesz.
Wiktor?
Tylko błagam cię, tak właśnie, Wiktor, tylko niech to zostanie między nami.
Podoba ci się ten pajac?
Wcale nie jest pajacem.
Dla mnie jest. Wkurza mnie. Gdyby to ode mnie zależało, nigdy w życiu nie wzięłabym go na wspólnika. Jest nudny. No ale Adam uważa, że jest niezastąpiony. No, może gdyby się zaczął spotykać z kimś poważniej, byłby wreszcie bardziej do zniesienia. No, no, to się Wiktorkowi trafiło. <laughs> Na mój gust to mogłabyś podłapać coś lepszego.
A wiesz, że moja mama też tak uważa.
A, Wiktor nie taki zły. Solidna firma, wszystkie rachunki zapłacone w terminie. <laughs> No, to o co ci chodziło, jak do mnie dzwoniłaś?
O to, że powinnaś trochę bardziej uważać na Adama.
Tego mi nie musisz mówić. Przy na niego mam oko, nie martw się.
Ale tego, że spotyka się z kimś na boku, nie zauważyłaś.
O czym ty mówisz?
Ech, widziałam go. I akurat ją znam, wiesz.
Kto to jest? Widuje się z nią?
No wiesz, to nie wyglądało na przypadkowe spotkanie niestety.
No wiesz, no... Adam się często spotyka z, z różnymi dziewczynami, jak mają reklamówkę albo, albo jakiś casting.
Ale wszystkie wtedy całuję po rękach?
Kto to jest? Mówiłaś, że ją znasz.
Znam. Ma na imię Ewa. Ewa Werner.
Widziałeś, jak mnie podciął, co nie?
Kiedy?
No, zaraz po przerwie, jak było osiemnaście szesnaście dla nas.
A, wtedy to był ewidentny faul.
Słyszysz? Adam też mówi, że był faul.
Skoro obaj tak twierdzicie, to...
Chodźmy się czegoś napić.
Chodźmy.
Nie mamy czasu, bo pielęgniarka jest tylko u ojca do czwartej, więc...
Jak wrócimy, to opowiem wszystko dziadkowi. On cały czas leży w łóżku. Musi mu być okropnie nudno.
Podwiozę was.
To pana samochód?
Jasne, siadaj. Przejedziemy się.
Wiktor, muszę z tobą porozmawiać.
Ze mną?
Kto to jest Ewa Werner?
Ewa Werner. A o co chodzi?
To prawda, że Adam się z nią spotyka?
Wiesz, pogadaj z Adamem.
Więc to prawda.
Chwileczkę. Ja niczego takiego ci nie powiedziałem. Słuchaj, skąd ci to przyszło do głowy? Ktoś ci nagadał jakiś głupot.
Nieważne. Jesteś jego przyjacielem, musisz coś wiedzieć. Kto to jest? To podobno jakaś mężatka z dziećmi, czy on kompletnie zwariował?
Słuchaj, Monika. Ja nie sądzę, żeby Adam... Zresztą ja nie siedzę w jego głowie. I dajcie mi wreszcie spokój. To są twoje sprawy i Adama. Przepraszam, muszę jechać, mam spotkanie.
Więc to tak.
Śpi.
Magda jeszcze nie wróciła?
Nie, ale niedługo wróci. Dobranoc.
Mamo, czy ty będziesz się umawiać z Adamem?
Co ci przychodzi do głowy?
No, czy będziesz się z nim spotykać?
Nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym.
On jest fajny, prawda?
Lubisz go?
Pewnie. On od razu zauważył, że był faul, a sędzia nic nie widział. I wiesz, wszyscy mówią, że on jest fajny. Dziewczyny ciągle się mnie pytają o niego. Mówię ci, zwariowały. A taka jedna z siódmej klasy to dała mi jego zdjęcie. Jej mama pracuje w takim piśmie i stamtąd ma. O, popatrz. Powiedziała mi, żebym mu dał, żeby je podpisał. Dasz mu, jak go spotkasz?
Oczywiście.
Super!
Dobranoc.
Obudziłem cię. To dobrze, bo chciałem ci powiedzieć dobranoc.
Nie, właśnie kładłam Piotrusia. Ciągle mówi o tobie.
Mam nadzieję, że nie masz mu tego za złe.
Bardzo cię polubił. Tylko nie wiem za co bardziej. Czy za to, że krzyczałeś na meczu sędzia Kalosz, czy za to, że dziewczyny proszą go o twój autograf.
No, był wspaniały.
Hmm, ty też. Ja nie wiedziałam, że masz taki dobry kontakt z dziećmi.
Hm. Tak mało jeszcze o sobie wiemy. Kiedy się zobaczymy? Jutro?
Nie, nie wiem jeszcze. Nie wiem, czy będę mogła.
Poczekaj chwilę. Ach, to ty. Zadzwonię jutro, pa.
Z kim rozmawiałeś?
O co ci chodzi?
O nic! Pytam, z kim rozmawiałeś?
<laughs> Nie znasz.
Nie znam. A może już znam. Nazywa się Ewa, Ewa Werner? Więc to prawda, tak? Umawiasz się teraz z mężatką. No ile ma lat? No ile? Lubisz teraz takie? Jestem dla ciebie za młoda, może problem w tym, że nie mam męża ani dzieci.
Uspokój się.
Lubisz takie lekko przechodzone?
Milcz!
Zdenerwowany.
Nie masz prawa tak o niej mówić.
Nie ostrzegali, jaki jesteś. Ja wierzyłam, że dla mnie będziesz inny.
Mylisz się. Właśnie próbuję być inny. I zaczynam naprawdę rozumieć, o co chodzi w życiu.
No ciekawa jestem.
Posłuchaj, Moniko. Jesteś młoda, ładna, jesteś naprawdę super. Chcesz mieć fajnego faceta, chcesz być modelką, mieć kupę forsy i to wszystko jest okej, tylko że ja już nie jestem tym facetem, rozumiesz? Mnie już forsa nie interesuje tak bardzo, bo ją mam, ani nie dążę do sławy, bo znam jej smak. I ty nie rezygnujesz tego wszystkiego tylko dlatego, że ja ci powiem, że nie warto, więc po co ci jestem? Byliśmy jakiś czas razem. Ale nasze drogi nieuchronnie się rozchodzą, nie czujesz tego? Ludzie, którzy są ze sobą, powinni podobnie czuć, widzieć, myśleć. A my już od dawna się mijamy. Nie zauważyłaś tego? To są dwa bilety na twoje wymarzone Malediwy. Dobierz sobie kogoś, jedź. Takie dwa tygodnie dobrze ci zrobią.
Co ty pieprzysz za bzdury? Mijamy się, pewnie, że się mijamy. Jak ja wchodzę do ciebie nie ma, nagle jakoś terminy nam się nie zgadzają, tak? Od razu wiedziałam, że chodzi o jakąś...
Licz się ze słowami.
Kiedy się poznaliśmy, mówili, że pasujemy do siebie. Pieprzyłeś coś o dwóch połówkach jabłka, może nie? Obiecywali, że zrobimy film, pojedziemy na safari, nie wiem co jeszcze. A teraz, a teraz chcesz mnie tak po prostu odstawić, mam zapomnieć o tych dwóch latach z tobą. Ty zapomniałeś, słyszysz? Nie wierzę, że zapomniałeś.
Monika, zrozum. Ludzie się zmieniają.
Ty się nie zmieniłeś! Tylko ona ci wmawia, bo chce cię mieć w ręku, ale ja nie pozwolę na to, słyszysz? Nie dopuszczę do tego. Ada. Przeczekam ją. Możesz być pewien, że przeczekam.
Dzień dobry. Dzień dobry. Jest pani bardzo punktualna.
Staram się, proszę pani.
Mogłabyś mi czasami pomóc sprzątnąć po śniadaniu. Ja za godzinę idę do Laudańskich, a jeszcze muszę zrobić zakupy.
Już piję kawę. Ale skoro wydajesz pieniądze na prywatną pielęgniarkę, to mogłaby się na coś przydać, nie sądzisz?
Co ty chcesz, żeby ona sprzątała nasze mieszkanie? Zmywała naczynia i co, pastowała podłogi?
No czemu nie? Że cały dzień siedzi tam i godzinami rozmawia przez telefon. Czasem sprawdzi kroplówkę albo wstrzyknie mu coś.
Słuchaj, ona go również myje, przewraca, żeby nie dostał odleżyn i robi inne różne rzeczy. Jest fachowcem, ale nie od sprzątania. A to, że czasami zadzwoni, to się nic takiego nie dzieje, ma prawo. Czy ty nie rozumiesz, że jeżeli my ją stracimy, to ja nie będę mogła pracować?
Mhm. I spotykać się ze swoim kochasiem.
Słucham?
Co myślisz, że nie wiem? Wstydziłabyś się z takim młodym chłopakiem.
Nie twoja sprawa.
No pewnie, pewnie, że nie moja. Tylko mam siedzieć spokojnie, patrzeć, jak się będą z ciebie śmiać. I z twoich dzieci. Tak, moja droga, bo tu nie chodzi tylko o ciebie. Nas wszystkich narażasz na pośmiewisko i swojego męża również.
Ja narażam. Bogdana.
Oczywiście, nadal jest twoim mężem.
Tak, to idź i powiedz to jego kochance.
Nie dramatyzuj. Musi się wyszumieć, jak każdy mężczyzna.
Naprawdę tak uważasz?
No ale oczywiście. Wyszumi się i wróci. Zależy mu na dzieciach. Wiem o tym. Ja nie miałabym nic przeciwko temu, gdybyś ty też miała kogoś na boku. Nie, to mnie specjalnie nie dziwi. Ale to musi być mężczyzna starszy, stateczny, ustawiony, rozsądny. No taki, który zrozumie cały układ. Młodego zostaw młodym. Wierz mi, za młody dla ciebie. I za przystojny. <laughs> To myślisz, że poleci na ciebie? Może się przez chwilę tobą zainteresował, bo chciał jakiejś odmiany. Ale... Słuchaj, wierz mi, z tego będzie więcej szkody niż pożytku. Mówię ci to z dobroci serca. No przecież w końcu też jesteś moją córką. Ja się znam na tym. Przecież prędzej czy później on wróci do tej swojej Moniki.
Moniki?
Czyżbyś o niej nie wiedziała?
O, Monika, no. Tak wcześnie, no chodź, chodź, chodź. Co się stało? Chodź, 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 chodź do domu, chodź. Wiesz, Melcia poszła do sklepu po zakupy na śniadanie. Ale u niej to zawsze długo trwa. A ja to zawsze mam taki apetyt rano i jestem tak głodny, że mi żołądek przerasta do kręgosłupa. Siadaj, siadaj, kochanie, siadaj. No i opowiadaj, co się stało? Boże, ty mój, ostatnio w tym domu to istne fontanny łez, no. Co się stało? Mów, kochanie.
Ja przepraszam, że, że tak wcześnie, ale całą noc nie mogłam spać. Chodziłam i jak się rozwidniło, to pomyślałam, że przyjadę tutaj do pana, bo pan mnie zawsze lubił.
Ależ oczywiście, że tak. Ale co się stało?
Adam ze mną zerwał.
Zerwał. A dlaczegoż to?
Bo ma inną.
Pierwsze słyszę.
Tak, to prawda. Dowiedziałam się od jednej takiej.
A któż to jest?
O to właśnie chodzi. Ja tego nie mogę zrozumieć. Jak on może zadawać się z mężatką i to w dodatku starszą od siebie? Porzucił mnie dla jakiejś starej ropuchy, mężatej i dzieciatej.
Nie, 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 nie rozumiem.
Tak, to prawda. Powiedział mi, że się zmienił, że nie, że nie możemy być razem, bo nie pasujemy do siebie, bo inaczej myślimy, czujemy i tam takie. A przecież mieliśmy się pobrać.
No tak, oczywiście, ale uspokój się, uspokój się, kochanie.
Pan wie, ja tak kocham Adama. Ja mu wybaczyła wszystko. Ale on nic nie rozumie. Dla niego to jest jakaś zabawa.
Słuchaj, Moniczko, ja z nim porozmawiam.
Naprawdę? Zrobiłby pan to?
Oczywiście, że tak. Ja z nim porozmawiam, no. Przecież ja wiem, że ty go kochasz. On też wie. Trzeba tę sprawę wyjaśnić. No, mieliście się pobrać.
No właśnie.
No tak, ale o tym to częściej mówiła Melania niż Adaś. No ale to sprawa właściwie jest oczywista. Słuchaj, ja z nim porozmawiam, ja mu przemówię do rozumu. Ty wiesz, że on nawet jako dziecko nie dostał jednego klapsa od nas. Ale tym razem to, to mam taką ochotę mu dołożyć, wiesz?
Pan jest taki dobry. Dziękuję. Pójdę już. Proszę pozdrowić panią Melę. Zabiorę. Oddam później.
A co to? Widziałam samochód Moniki. Była tutaj?
Zgadza się. Wyszła przed chwilą.
Mhm. Wcześnie jak na nią.
Siadaj, Beluciu.
O tej porze dla mnie za wcześnie. Zaraz przyjdzie Ewa, a ty nie zjadłeś jeszcze śniadania.
I na nic nie mam teraz ochoty. Tobie też przejdzie apetyt, jak coś ci powiem.
Co się stało?
Chciałem ci powiedzieć coś o Adamie.
Taki został zatwierdzony preliminarz. O jest. Nie dyskutuj ze mną. Nic na to nie poradzę. Y, tak, już jestem. Tak. Oczywiście prezentacja odbędzie się w terminie, zapewniam. Do miłego zobaczenia. No. Nareszcie jesteś.
Potrzebujesz mnie?
No to dobre pytanie. Czy ja cię w ogóle do czegokolwiek potrzebuję?
Ty? A co cię dziś ugryzło?
Nie, dziś tylko wczoraj. Dopadła mnie Monika.
Aha.
Mało mnie nie pogryzła. Dowiedziała się o Ewie.
Wiem. Myślałem, że od ciebie.
O, ty chyba zwariowałeś, wiesz? Ja się nie zajmuję takimi sprawami. Być może czasem cię kryję, ale no bez przesady. Ja się nie będę tłumaczył. Zresztą ja niewiele z tego rozumiem. Monika zdaje się też.
Już zrozumiała. No wczoraj zerwaliśmy. No, ja zerwałem, jeśli wolisz.
I jak ona to przyjęła?
Chyba nie najgorzej.
No dobra. A, byłbym zapomniał, dzwoniła twoja ciotka. Prosiła, żebyś był o drugiej, mają jakąś pilną sprawę.
Drugiej. Dobra, spadam.
Spadaj.
Jak sięgam opowieściami z tych bardzo dawnych lat, kiedy jeszcze jako dziecko siedziałem. Pani Ewoniu, ja przepraszam. Niech pani to wszystko skreśli. Ja naprawdę nie mogę zebrać myśli. Niech pani sobie wyobrazi, że nasz Adam zerwał z narzeczoną, która przyszła dzisiaj rano, żeby się pożalić.
Zerwał z narzeczoną?
Tak. Tak to bywa, wie pani, no. Młodzi są, mają prawo zrywać, godzić się. Jak w tej bajce o żurawiu i czapli. Ale niech pani sobie wyobrazi, że on zabrał się za jakąś mężatkę z dwojgiem dzieci.
Do tego jeszcze starszą od siebie. Proszę mi wybaczyć, ja naprawdę nie mogę zebrać myśli.
Mężatkę z dziećmi.
Właśnie. Mela też się znerwowała. Musiała zażywać krople. Ona nawet nie przepadała za, za tą Moniką. No ale kiedy usłyszeliśmy o tej kobiecie, widzi pani, Adam jest dla nas jak syn. Mela opowiadała pani tę straszną historię. No więc można powiedzieć, że to jest nasze jedyne dziecko. Myśleliśmy, że się ożeni, że będą wnuki nasze, no prawie nasze wnuki. Mela zawsze lubiła dzieci, bo nie mogła mieć swoich. A tu nagle ta mężatka z dziećmi. Wszystko na nic. Wie pani, skończmy to już na dzisiaj. Ja doprawdy nie mogę myśleć. A powinienem się też zająć Melą. Ona nie, nie może zostać sama w sypialni. Na pewno tam pochlipuje. Przepraszam.
Tak, oczywiście, panie Karolu. Jak pan sobie życzy.
Dziękuję pani.
No wie.